Hej, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w Game Troll TV i dzisiaj chłopaki przedstawią Wam pewną grę.
Nie do końca, chłopaki, gdyż ponieważ Klaudia, żona ma, znajduje się w środku, więc będzie mówiła najwięcej.
Nie ma, moja nie.
Słuchajcie, będziemy dzisiaj mówić o grze pod tytułem Bloodborne, którą Carlos tak dzielnie trzyma i w tym momencie wam pokazuje. Jest to gra najnowsza ze stajni portalu, której mamy przyjemność być patronami i dzisiaj wam o niej opowiemy, na końcu ją podsumujemy, ale również będziemy pokazywali, jak w tę grę się gra.
A ja się będę przy nich uczyć.
Tak, może od razu powiedzmy, że tak patrzycie i mówicie, Bloodborne? Bloodborne mi się chyba kojarzy z czymś Bloodborne. A Bloodborne to nie był na PlayStation? Tak, to była gra na PlayStation i to jest właśnie, tak, jest napisane na, słuchajcie, PlayStation podpisuje się pod grami planszowymi.
Nawet jest na opakowaniu.
Jest to gra na licencji tej gry właśnie konsolowej i jakby przenosi nas w ten sam świat, gdzie będziemy tropicielami i będziemy polowali na potwory, a potwory będą polowały na nas i my będziemy polowali też na siebie i generalnie będziemy tłuc potwory tak, żeby tłuc siebie
Tak jest.
Wszystko będziemy tłuc.
nawzajem, żeby ten, który natłucze więcej potworów, wygrał. O!
To co, gramy?
I tak mniej więcej wygląda ta gra. Jeszcze Carlos, przypomnij mi, chyba że ty, Klaudia, pamiętasz, jak się nazywa ten piękny świat, do którego wchodzimy? Lochy, lechy...
To czy to my będziemy ciągnęli karty z lochu kielicha.
O, Loch Kielicha, właśnie o to mi
Boże, gdzie my
Ale
chodziło.
schodzimy?
lochy z kielichem. To są tak, na rysunkach są takie lochy i one mają kielichy i one piją.
A
Te lochy piją z tego kielicha i dlatego my jesteśmy, bo to są lożki. O.
grę wygra gracz, który ma najwięcej tętnień krwi. Jeśli ktoś zrozumiał, o co chodzi w grze, to nie ma problemu, nie musi oglądać dalej, a jeśli nie zrozumiał, to zapraszamy na gameplaya.
I wtedy wszystko zrozumiecie.
Grajmy.
Jadziem. Przechodzimy do naszego radosnego gameplaya, w którym w miłej, przyjemnej atmosferze zmierzymy się w grze Bloodborne. Nasze potwory zostały przygotowane, dokładnie 7 podstawowych i 3 bossy. Mamy broń wyjętą w liczbie takiej, ilu jest graczy. Karty podstawowe zostały wzięte na rękę, nasze plansze są przygotowane, nasze karty, a dokładnie takie kółeczka wskazujące ósemkę, są zrobione poza moim.
8, 8.
Nasze tętnienia krwi leżą na blacie. W takim razie nie pozostaje nam
I jeszcze Mega Boss. Przeczytaj, jak się nazywa Mega Boss.
nic innego jak. Słuchajcie, nasz mega boss to jest Mamka Mergo. Ona ma taką <laughs> zdolność, że na początku każdej rundy każdy tropiciel odzyskuje 1 punkt zdrowia. Czyli właściwie taka dla leszczy, bo wiecie, 4 jest takich agresywnych, a my tutaj w miłej atmosferze.
Taka dla leszczy trochę. Na pierwszą rozgrywkę, taką,
Piękna jest.
Tak.
To jest pierwszy.
żeby nas nie zabiło za szybko. Może być pierwsze.
Pierwszy, możesz być ty pierwsza.
Panie przodem wchodzą do podziemia, a
Panie.
Dobra, tak.
my za Klaudią bezpiecznie za plecami ten.
Zabezpieczamy, tak.
Czyli wyciągamy potwora pierwszego. Uwaga, co?
Pierwszy potwór.
Wrony padlinożerne mają 7
Dobrze.
No dobra.
życia i nie są zbyt agresywne. Czyli co? Wchodzimy jak w masło, każdy wybiera kartę, którą chce zagrać.
7.
Dobrze, czekajcie, bo teraz powinniśmy położyć 7.
A, powiedzmy tak, 7 tętnień kładziesz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
5, 6 i mamy 7.
7.
I teraz następuje kolejna faza, czyli transformacja. Czy teraz odsłaniamy oczywiście.
Odsłaniamy karty.
Tak.
Param.
I teraz.
No!
O, ale jesteśmy oryginalni.
<laughs>
<laughs> Poszliśmy zaciukać tę żewronę i teraz uwaga, co się dzieje. Klaudia jest pierwszym graczem, tak więc pobiera 2 tętnienia krwi.
Biorę, kładam na
Nie, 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 przepraszam, przepraszam. No, robimy zgodnie z zasadami, tak? Najpierw jest transformacja broni, nikt nie zagrał transformacji broni, potem potwór atakuje, bo wrony są agresywne,
Tak, sorry. Dokładnie tak.
Dobra.
a my jesteśmy leszczami, którzy biegają z toporami i machają na te wrony, tak. Więc rzucasz zieloną kostką.
Kosteczka. Zielona.
Zieloną kosteczką. Kanie, nie rzuć tak jak ja w partii przed.
Postaram się. 0.
0 obrażeń.
O, brawo!
Jej!
I tak się rzuca.
Przegoniliśmy wrony.
Tak jest, czyli...
Teraz mogę już?
Wróbelka lemelka. Tak, teraz my zadajemy obrażenia.
I teraz mamy atak potwora. Najpierw Klaudia.
Zabieram na zgromadzone tętnienia.
Czyli ty dostajesz 2. Tak. Ja też odrzucam moją kartę, dostaję 2 obrażenia. Znaczy ja biorę 2 tętnienia krwi.
Jaka głupia nazwa.
Blood Echo.
Ja również biorę 2 tętnienia krwi i teraz nie pokonaliśmy potwora, ale ten potwór nie jest bossem. Jeśli potwór nie jest bossem, czytamy opis, jeśli znalazłoby się tutaj w razie ucieczki, bo one, wiecie, uciekają, no to by się coś stało. A że wrony generalnie nic nie robią, poza tym, że kraczą, w tym momencie ten jeden element przepada i w tym momencie ucieka.
Wrona ucieka. Znaczy, jakbym ja był wroną i rzuciło się na mnie 3 typów z toporami, tak, no też bym uciekł, tak, tak.
Z siekierami. To też bym uciekł. Jedna rzecz tutaj nie nastąpiła, Karlosia byś mógł podejść jeszcze na chwilkę, bo gdyż tam nie dosięgnę. Jeśli byśmy zabili te padlinożerne wrony właśnie w tym momencie, w tej rundzie, no to dostalibyśmy jeden element na naszej takiej planszy, takie pazurki czy coś za rodzaj potwora.
Ble.
Trofeum, trofeum.
Ale że nie zabiliśmy trofeum, nic z tego
Uciekam.
Żeby było jasne, trofeum dostają ci gracze, którzy zadali obrażenie w rundzie, w której zabiliśmy potwora.
nie ma.
To jest bardzo ważne, bo można się nieźle wyrolować, bo ktoś może zabić potwora, a wy nic nie dostaniecie, bo akurat w tej rundzie nie zadaliście obrażeń.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Więc teraz tak, przekazujemy pierwszego gracza, bach, wyciągamy nowego potwora i co mamy? Czytaj.
Wysysacz mózgów w razie ucieczki.
Panie.
O, tutaj już mamy w razie ucieczki. Każdy tropiciel, o ile to możliwe, musi odrzucić dwie bronie na swój stos kart odrzuconych. Czyli tutaj mamy już ten element w razie gdyby uciekł. Tak więc nawet z naszego podstawowego, tak więc
Nawet z naszego podstawowego?
Tak.
gramy karty.
No i słuchajcie, ma 5 życia, więc teoretycznie byłoby go bardzo łatwo zabić.
Czekajcie. Gdyby nie...
Ale niestety go nie zabije, ale gdybyśmy się nie rzucili <laughs>
Nie zdradzaj, nie zdradzaj, że go nie zabiję.
<laughs> Dobrze. Dobrze, to ja zagrałem sobie taką kartę. No leszcze.
No dobra, no tam cokolwiek.
No co? Na początku nie macie za dużo do zagrania. I teraz znowu na 3-4 odsłaniamy nasze karty i ja mam tak, rozpruwacz.
Sen tropiciela.
A, ten idzie spać.
O pyk! I teraz już wiemy, dlaczego Carlos to zagrał.
Dobrze, po kolei. Transformacja broni. Czy ktoś zagrał transformację broni?
Nikt.
Nie. W związku z czym efekty natychmiastowe jeszcze są, a ponieważ Klaudia jako jedyna zagrała pistolet tropiciela,
To strzelam.
Tak jest. To w tym momencie strzela i od razu zabiera mu jeden
Zadaję
Zabieram.
element.
przed atakiem potwora.
Tak jest.
Gdyby więcej osób zagrało pistolet tropiciela, to by się okazało, że wszyscy tak stoją koło siebie i tak przeszkadzają sobie i strzelają w powietrze.
I nie wiedzą, co robić.
Niestety nie udałoby się.
Tak jest.
Teraz jest atak potwora. Mam nadzieję, że wyrzucę dużo.
Masz czerwoną.
Żółtą, żółtą. To jest żółta kostka, bo on tu
Tak,
A, sorry.
atakuje żółtą.
bo to jest żółty atak.
Dobra.
Rzucę tutaj, żeby wszyscy widzieli.
3.
3.
Oj.
Ponieważ ja zagrałem sen tropiciela, dostaję tylko połowę obrażeń, bo ja się tak wycofałem, jestem trochę wycofany w tej turze.
A ja dostałem 3, więc mam 5.
My po 5 mamy.
Skryłem się w swoim takim bezpiecznym miejscu. Usiadłem w kąciku i myślę o swoim bezpiecznym miejscu.
I zasnąłeś, dobrze.
Tak.
I zabierasz sobie...
Poczekaj, teraz jeszcze Piotrek zadaje obrażenie.
Teraz ja jeszcze zadałem obrażenie, jedno obrażenie, więc w tym momencie się bardzo cieszę. Odrzucam to na stos kart odrzuconych.
Ucieczka potwora.
I teraz w razie ucieczki każdy tropiciel, o ile to możliwe, musi odrzucić dwie broni na swój stos.
Proszę bardzo, odrzucam.
No ja mam jedną.
No tak, o ile to możliwe.
No peszek. I potwór ucieka.
Więc w tym momencie stwór uciekł, więc jest to smutne.
Bach. I sen tropiciela. I teraz jest ten fajny element, sen tropiciela. Ja wracam ze swojego snu. I co się dzieje?
My tam
Uwaga. To, co zgromadziłem, tą krew, daję do zmagazynowanej krwi i to już jest krew bezpieczna. To już są moje punkty na bank, ponieważ tak, dokładnie, zgromadzone tętnienia krwi możemy stracić, jeżeli nasza postać zginie, więc to jest ryzykowne.
bezpiecznie w banku krwi. <laughs> Dokładnie tak.
Raz na jakiś czas warto się przespać.
Tak. Tak, i nie uczestniczyć w ataku.
Znaczy nawet nie masz wyjścia, bo jak nie masz kart, to już nie masz co do zrobienia.
Tak, ja regeneruję swoje punkty życia, ponieważ się przespałem i co więcej mogę się ulepszyć, więc wezmę sobie jakąś jedną kartę, na przykład tą, biorę ją na rękę i ponieważ się przespałem, biorę też wszystkie inne karty na rękę i to jest koniec tury.
I to jest właśnie to jest właśnie taki element budowania talii.
Wykładamy Regeneracja.
Tylko że liczba kart nie jest nieograniczona. Ich można mieć ograniczoną liczbę, dokładnie jest to 8 kart.
8.
Jeśli ma się więcej, po prostu trzeba odrzucić. Nie można odrzucić tylko snu tropiciela, no bo po prostu byśmy się zablokowali w tym momencie.
Tropiciela.
Więc tego akurat nie wolno robić, ale grajmy dalej.
Wyciągamy nowego potwora.
Ale teraz ja, teraz ja, teraz ja! Teraz jestem pierwszym graczem. Bardzo proszę pierwszego
Ale no to wyciągaj nowego potwora.
On chciał tylko potwora wyciągnąć.
A, no to wyciągnij.
Czytaj.
Ożeż kurna. Nadzorca dawnych władców. To jest w tym momencie już boss, ale uwaga, każda broń dystansowa zadaje mu co najwyżej jedno obrażenie.
Like a boss.
To jest już boss, czyli on nie ucieknie, czyli będziemy go w tylu rundach uciukali, tyle będzie nam ran zadawał, aż go po prostu gnoja nie zabijemy. W tym momencie ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja wziąłem 5, Carlos, ile ty masz?
Też 5, to 10.
No to ja dorzucę jeszcze 2.
O matko, patrzcie, co się dzieje.
Proszę bardzo, 12 żyć.
A są na przykład takie super mega herosi, którzy dodaliby mu jeszcze 2 i w ogóle byłby straszny.
Tak. Pamiętajcie, że na początku rundy, ponieważ gramy z mamką, maminą mamką, to regenerujecie jedno życie.
Jeszcze mamy 6 w tym momencie, bardzo fajnie. To jest taki dobry potwór na początek.
Wasza mamcia, to jest taka nasza kochana mamcia, która ten,
Tak.
Która chce nas zabić.
tak. Piotrek, jesteś pierwszym graczem, ale zagrywamy teraz nasze karty.
Nasze karty.
Proszę bardzo, w związku z czym...
Cóż bym zagrał? Ciekawe, co zagrałem.
No to Carlos się będzie.
Dobrze, Carlos się będzie ciukał,
My jedziemy spać.
Ba.
my idziemy spać.
A ja mu wyjadę z topora.
Dobrze, w takim razie transformacji broni nic nie było, efektu natychmiastowe nie
To po kolei.
Nie?
ma, atak potwora.
Rzuć za potwora w takim razie.
I teraz moje
Może ja rzucę.
0!
szczęście!
O, brawo!
<laughs> Jestem niezniszczalny.
Mój pech właśnie się przydał.
Zadaję mu 2 obrażenia, biorę to do swoich zgromadzonych tętnień krwi, czyli tych niepewnych.
Nasze zero zaokrągla się <laughs> do zera i w tym momencie magazynujemy.
Do zera. Zabieramy.
Tętnienia krwi.
To zabieramy wszystko.
Tak, oczywiście odkładamy wszystkie karty. A teraz ja, kochanie, ja, przepraszam.
Ach.
Potwór nie uciekł.
Widać od razu kobieta na zakupach, nie? Od razu pierwsza. Ja biorę sobie w takim razie mój mieczomłot.
A no ja...
Jesteś...
Nie, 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 tylko
Nie, na
A nie?
z tych.
koniec, na koniec.
Nie, na koniec.
Ej, dobra.
Jesteś mieczomłotem z Marsa.
I dopiero teraz. Mieczom...
Ktoś tasował te karty?
Ja. <laughs> Dobra, wziąłem.
Piotrek tak samo tasuje już za kostką.
Dobra, teraz ja.
Nastaw drugi policzek. Dobrze. Więc w tym momencie gramy sobie dalej. No i znowu zagrywamy karty. Walimy dalej potwora.
Teraz ja.
Tak, kochanie, teraz ty jesteś pierwszym graczem.
Młocimy potwora?
Młócimy potwora. Carlos, zagrywaj kartę.
Tak, przepraszam, bo ja bardzo się muszę...
Nie zamulamy.
Sorry, zastanawiam się nad moją fascynującą taktyką bicia potwora.
Dobra, 3, 4.
4.
Bach. Ja rozpruwam rozpruwaczem.
Rozpruwa z rozpruwaczem.
Ja rozpruwam, znaczy toporem walę.
A ja walę mieczomłotem.
Z Marsa.
Jakie by to miało jak... To ja biorę...
Dobrze. Najpierw potwór.
Dobra. To ja...
Najpierw potwór.
Ponieważ nie ma efektów natychmiastowych, najpierw potwór.
Tak jest.
Kostką? Jaki tam jest kolor?
Czerwoną.
To jak...
No i teraz Klaudia nas zabije w jednym ataku.
Dawaj, 0, 0, 0, 0, kochanie. Nie, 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 nie rzucaj nic więcej.
Ty masz 8.
No rzucaj.
No i co z tego? 2 plus
2 plus, bo jest taki plusik na kostce.
4, 6.
To na tej kostce jak jest plusik, rzucamy dalej. W związku z czym tracimy 6 żyć.
6.
Czyli ja mam 2.
Raz.
Ja też mam 2.
Wszyscy mamy.
Wyobraź sobie.
No, kapitalnie.
I teraz po kolei. Klaudia zadała 2 obrażenia.
Tak.
Bardzo ładnie.
Ja skromne 1.
A ja zabójcze 4, ale zaraz...
Ło!
<laughs> To nie znaczy, że je utrzyma, bo wystarczy, że potwór go zabije i nic z tego nie będzie.
To nie znaczy, że je utrzymam. Więc pobraliśmy nasze trofea.
Zabiliśmy bossa!
Okej.
I teraz, słuchajcie, żeby nie przeciągać, gra będzie tak się właśnie toczyła przez jeszcze, zabiliśmy chyba 3 potwory, przez 7 potworów.
Nie, zabiliśmy jednego, 2 uciekły.
Jednego.
Dobra, 2 uciekły, jednego zabiliśmy.
Jesteśmy lamusami.
Ta gra się będzie toczyła jeszcze przez 7 potworów, czy uciekną, czy nie uciekną. Na końcu czeka nas pojedynek z final bossem i grę wygrywa ten gracz, który najwięcej zmagazynuje w tym naszym banku krwi tęteń krwi, plus do tego, w zależności jak będziemy się przesuwali,
Ten, czy ten?
Ten.
Ten krwi, ten.
w zależności jak bardzo będziemy się...
Ty, na razie ogrywamy Carlosa. Popatrz.
I właśnie dlatego kończymy w tym momencie rozgrywkę, ponieważ dodajemy do tego również nasze trofea i ten gracz, który będzie miał najwięcej punktów, po prostu wygrywa grę.
3-3.
A teraz sobie to podsumujmy.
Dementuję, że przegrałem, <laughs> ponieważ gdybyśmy grali dalej, to na pewno zdobyłbym więcej tętnień krwi, a ja miałem taką taktykę długofalową, a
Nie zdobyłby, nie?
Nie.
oni po prostu się wypstrzykali w sprincie, więc ja bym ich wyprzedził jak ten żółw, te dwa zające i tak to by właśnie wyglądało.
Nie dowiemy się już w tym momencie, ale ewentualnie możemy sobie zagrać, natomiast przejdźmy teraz do podsumowania. I tutaj, kochanie, ja bym chciał, ponieważ bardzo wiele osób, mężczyzn, facetów pyta, jaka gra dla dziewczyny, kobiety, kochanki.
No to ja wam od razu powiem, to na pewno nie ta.
Dlaczego?
Karol się na mnie tak spojrzał, jakbym miała zaraz stąd uciekać.
For shame!
<laughs>
<laughs> Ale nie no, dlaczego, kochanie, nie wiem, pod względem estetycznym, czy generalnie
Bo to nie
Nie,
mechanicznym?
Agricola.
mechanicznie mi się bardzo podobała ta gra. Mi się z nią, bo w nią bardzo fajnie grało tylko pod tym względem, ponieważ cały klimat, obrazki mnie po prostu odrzucają od tej gry.
Aha, okej.
Sorry.
Tutaj mamy...
Ale jakaś, no patrzcie, jakaś obślizgła ręka, jakiś robal, którego muszę dotykać. Wszystko takie ciemne, mroczne.
Ale właśnie chyba teraz niektóre osoby myślę, że może zachęcasz właśnie w tym momencie, mówiąc o tych obślizgłych ślimakach i rękach.
No okej. <laughs>
No.
Fakt faktem jest taki, że gra przez to, że korzysta z ilustracji konsolowych, ma specyficzną grafikę. Ja przyznam szczerze, że przenoszenie ilustracji z gier komputerowych żywcem rzadko wychodzi dobrze.
Czasem nie działa.
Kojarzy mi się na przykład ten taki pierwszy Wiedźmin karciany, który wyszedł, jak wyszła gra Wiedźmin. I on też wykorzystywał te ilustracje, które wtedy się wydawało, że to jest takie wow, bo 3D i w ogóle Wiedźmin 1.
Tak, i on przeniósł.
Teraz się patrzę na te karty, one są po prostu obrzydliwe, bo te ilustracje były naprawdę stare. I w tym Bloodborne, no te ilustracje też są takie, widać, że one są wzięte żywcem z gry.
Po pierwsze, na nich nic nie widać.
A czy dla mnie rzeczywiście, bo ta gra rzeczywiście ma taki mroczny klimat, bo wiecie, wchodzimy, tam polujemy na jakieś potwory czy coś i ta gra czasami stara się być tak strasznie mroczna, że aż po prostu nie widać nic na kartach. I dla mnie to jest pewnego rodzaju zarzut, bo oczywiście nie odzwierciedla to, jaka to jest już sama gra. To już jest zupełnie coś innego.
Tak, no bo ponarzekaliśmy sobie na wygląd, ponarzekaliśmy sobie na ilustrację, ponarzekajmy sobie, poczekaj jeszcze, no daj mi porzekajmy sobie na instrukcję, bo mi się wydaje, że to jest właśnie, jak się mówi, to jest modus operandi portalu, że on wybiera do wydania gry, które mają kiepską instrukcję.
Na wygląd. Teraz, jak tam się grało? No, no.
Nawet jeżeli sami nie piszą instrukcji, to wybierają gry, które mają napisane źle instrukcje, żeby móc ją przetłumaczyć i mieć kolejną grę ze złą instrukcją w swoim portfolio.
Znaczy wprowadza pewien zamęt.
Więc
Instrukcja jest źle napisana, a ta gra jest banalnie prosta. I wydawałoby się, że naprawdę instrukcja do tego też powinna być prosta, a instrukcja po prostu tak jakby nie wyjaśnia w ogóle tego, jak ma...
bardzo prosta. Znaczy musimy przyznać się absolutnie szczerze, przed tym materiałem dzwoniliśmy jeszcze dwóch osób, ponieważ graliśmy tak, jak wydawało nam się, że jest dobrze, ale w trakcie rozgrywki pojawiły się elementy, problem z tym strzelaniem i teraz co kto zadaje.
Tak.
Ponieważ w dwóch miejscach instrukcji jest napisane jedna rzecz, a później gdzieś tam jakoś taki przypadek jest napisane, że bodajże jak strzelasz, to nie dostajesz obrażeń, czy generalnie coś takiego.
Tak, więc...
I to jest tak zapisane, tak zachęcone, że w tym momencie...
A co najlepsze, te dwie osoby miały dwa różne zdania.
Właśnie!
I to jest ciekawe, że po prostu czytamy instrukcję i dwie osoby rozumieją inaczej, a my zupełnie inaczej.
Więc tak nie może być.
Więc tak się tego nie pisze.
W każdym razie, dobrze, ponarzekaliśmy na ilustrację, ponarzekaliśmy na instrukcję, natomiast teraz powiedzmy to, co jest fajne, bo mimo wszystko jako Game Troll TV pod tą grą się podpisujemy, tak?
Gratuluję, portal. Tak. Patronujemy tej grze. Tak jest.
Bo teraz jeżeli odrzucić tę ilustrację, odrzucić instrukcję, bo instrukcję przeczytacie raz i będziecie wszystko wiedzieć, albo obejrzycie sobie filmik i będziecie wiedzieli, to gra mi osobiście się bardzo, bardzo podoba.
Lub ktoś wam wytłumaczy.
Ja powiem może pierwsze, dlaczego mi się gra podoba.
Dobrze, dlaczego?
Dlatego, że mogę bić swoich znajomych. I to jest dla mnie <laughs> fantastyczna sprawa, bo niby walczymy z potworami o to, kto zdobędzie najwięcej tych punktów tętnienia krwi, ale przy okazji mamy możliwość podstępnie atakować swoich kompanów, bo teoretycznie powinniśmy ze sobą tutaj negocjować.
Komuś dokopać?
Tak, słuchajcie, zaciukamy tego potwora w tej rundzie, tak, zaatakujemy go tak, ty zagrasz tu, tu, zabijemy go.
Tak, zaciukamy.
A ja w tym czasie bach, zagrywam zakrytą kartę i wcale nie atakuję potwora, tylko na przykład atakuję ich, żeby oni zginęli i tylko ja zadam obrażenie potworowi.
I nagle pojawia się...
To jest takie fajne.
Czyli ten, kto lubi grę o Tron,
Tak, negatywną, tak,
I kto lubi negatywną interakcję?
negatywną interakcję i oszukiwać na rozkazach, w tym momencie zagrywamy tak, tak fajnie, później odkrywamy, ej, ale ja się umawiałem z tobą inaczej.
akcję. Dokładnie tak, czyli negatywna interakcja, wbijanie noża w plecy, klepanie potworów, klepanie swoich współgraczy.
Ściele się gęsto.
Jeżeli to ci się podoba, to Bloodborne powinien ci się podobać tak jak mi.
Tylko nie graj z żoną w to.
Tak, czy gra jest regrywalna, jak wam się wydaje, Klaudia? Regrywalna? Dużo będzie, czy tak jakoś nie bardzo?
Nie, wydaje mi się, znaczy początek może być podobny, dlatego że ten podstawowe karty są takie same. No tutaj nie sposób inaczej zagrać niż tak samo za każdym razem.
Które będą, tak.
Natomiast potem w zależności od tego, ile dobieramy tych różnych kart, różnych przedmiotów, no to może mieć inną taktykę.
Tak, jak zbudujemy swoją talię, rzeczywiście to jest taki bardzo fajny element budowania talii, bo rzeczywiście gra na początku wygląda tak samo, ale później tak jak sobie zbudujemy talię, wygląda to już, to zależy, możemy zwalić już winę na przegraną tylko na siebie lub na mnie.
No i tutaj... No i trzeba brać właśnie pod uwagę, patrzeć na te, po pierwsze na bossów, jakie oni efekty wprowadzają do gry, bo ci ostatni bossi wprowadzają różne efekty do gry, no i trzeba trochę budować tą talię właśnie pod swój styl gry. No bo Piotrek na przykład jest takim prostym barbarzyńcą, więc on po prostu wziął broń, żeby atakować, zadawać dużo obrażeń, a ja specjalnie...
I co? I prawie wygrał.
Ale to tylko na początku tak mu się wydawało. A ja wziąłem właśnie to działo, żeby strzelać mu w dupę. I to jest właśnie, tutaj może każdy trochę ekspresję swojego stylu osobowości wprowadzić do tej gry i to jest fajne.
Tak, czyli ja po prostu lubię komuś walić w łeb, Karol strzela w dupę, a Klaudia w tym momencie pewnie tam, gdzie się dwóch bije, tam Klaudia wygrywa w tym momencie, więc tak.
On jest prosty, a ja jestem wredny.
Tak więc, jeśli szukacie gry,
Która jest mroczna, ciemna, paskudna, ale z dobrą mechaniką.
Ale bardzo fajna, <laughs> tak.
<laughs>
tak jak powiedziałem, <laughs> tak,
Estetka. <laughs>
troszeczkę mroczna, z dużą dozą negatywnej interakcji, to jak najbardziej Bloodborne jest dla Was. My jako Game Troll tę grę polecamy, jak również portalowi, żeby coś tam z tymi instrukcjami zaczął robić.
Tak jest. Ale to tyle na dzisiaj i pamiętajcie, napiszcie, co wy sądzicie o tej grze, napiszcie, czy wam się podobała, czy mieliście okazję i lajkujcie, komentujcie, subujcie oczywiście i to tyle na dzisiaj.
Dokładnie.
Pozdrawiamy was i do zobaczenia w Game Troll TV.
Hej!
Hej!